Let's go z Detroit Become Human, gdzie ostatnio zakończyłem na misji z Connorem w domu tego twórcy androidów, którego nazwy nie pamiętam. I teraz będę miał kolejne misje. Zobaczymy, na ile jeszcze zostało. Zgaduję może 4-5 godzin. Gdzie dzisiaj pewnie pogram z 2,5 godziny jakoś. No, zgaduję 2,5 godziny. Ty, w to ciekawie można by było grać na Steam Decku. Prom 4 0 sy. Detroit. Tak, Detroita.
Gramy wspólnie już od dłuższego czasu.
Nie.
I tak się zastanawiam. Jesteśmy przyjaciółmi?
Okej.
Zgadzam się. Bo niby czemu człowiek nie mógłby się przyjaźnić z maszyną?
Dokładnie.
Znaczy, cieszę się, że się zgadzamy.
Ja się przyjaźnię ze swoim komputerem bardzo. Bardzo często znajduje się ze mną w pokoju razem. Towarzyszył mi przy wszystkich upadkach i wszystkich powstaniach. W sensie, każdy wie, o co mi chodzi, mówiąc powstania. Więc jak najbardziej. 39, 40. Czyli teraz będę miał misję z Markusem. Niestety widziałem to u takiego jednego harufa, który lata mi nad głową. I kawałek tej misji widziałem. Niestety. Więc to akurat mam mocno naspoilerowane. Nie wiedząc, że to jest coś, czego jeszcze nie miałem. Mówię, myślałem, że tutaj to się kończy przez to, że właśnie się nie udało. A ty mówisz co innego. Dobry jestem. To ja gram, nie on. Koniec grania. Było tak miło na sam start.
North. Przyjaźń.
Myślałam, gdzie jesteś.
Musiałem pomyśleć.
Podoba mi się tu. Często tu przychodzę. Świat wydaje się stąd pusty. Uwolniliśmy setki naszych, a kolejni schodzą się z całego miasta. Marzą o wolności, więc ciągną do Jerycha. Coś się zmienia.
Większe zapotrzebowanie będzie na wszystko. Na tyrium i części.
Chyba się czymś martwisz.
Są mi posłuszni, nie zadają żadnych pytań. Poczucie posiadania władzy jest przyjemne. I straszne jednocześnie.
Media huczą o tym, co wczoraj zrobiliśmy. Ludzie są przerażeni. Boją się wojny domowej. Wielu naszych spalono w reakcji na ostatnie zajście. Ludzie nas nienawidzą. Nie dadzą nam wolności.
Jak to nasi nienawidzą? Miałem dobrą opinię publiczną.
Jak nie posłuchają, będzie wojna.
Nie mówiłeś za dużo o sobie, odkąd się zjawiłeś. Czym się zajmowałeś przed Jerychem?
Będę miał możliwość wyboru? Mam. Prawda, szczerość, wykręt.
Opiekowałem się pewnym staruszkiem. Był dla mnie jak ojciec. Pokazał mi, że ludzie i androidy mogą żyć zgodnie.
O. Ja wiem, kim ona była w przeszłości.
A co z tobą? Nigdy mi nie opowiadałaś o swoim poprzednim życiu.
Nie chcę o tym gadać.
I to nie nawet od Harufa. Tylko jak robiłem miniaturkę do jednego.
North, walczymy razem. Musimy się poznać, żebyśmy sobie nawzajem ufali.
Jak robiłem miniaturkę do jednej rzeczy, to się okazało, że w jednym artykule o niej jakimś było.
Ta androidka, którą widziałaś w sklepie, przypomniała ci o tym, kim byłaś, prawda?
Same plusy do niej lecą teraz. Gdzie co chwilę jej minusowałem wcześniej.
Byłam nikim.
Jej!
Lalką zaprogramowaną, żeby zaspokajać ludzi. Zabawką dla ich przyjemności.
Któregoś dnia byłam sam na sam z klientem.
Widzę.
I nagle zrozumiałam, że dłużej tego nie zniosę. Udusiłam go i uciekłam. Teraz wiesz już wszystko.
Znam taką historię już. O uduszeniu, ale niestety nie ucieczce.
Mogłam ci nie mówić.
Co Connorem grałem w tym klubie.
Ja widziałam wszystko.
Miłość!
Dom Karla. To, jak cię zostawili w jego mieszkaniu.
Ja też coś widziałem. Klub Eden. I śmierć tamtego człowieka, jakbym był tam z tobą. North.
Uciekła. Biedna North. Miłość. Jak uroczo. Simon. On żyje. Miałbym tu większe zdziwienie, gdybym tego nie widział. Mogłeś mi Marcin pisać, że tego jeszcze nie miałem, a nie, że to nie jest od nieudanego tamtego. Jak on w ogóle przeżył? Jericho podziwia mnie.
To samobójstwo. Wszyscy zginiemy. Proszę, Markus, jeszcze możesz zmienić zdanie.
Nie rozumiesz. W końcu zobaczą, kim naprawdę jesteśmy. Ta akcja przejdzie do historii.
Zabiją nas na miejscu.
Zeszła już, przeszła do historii chyba.
Mogę się poświęcić, jeśli mamy zyskać wolność.
Markus, nie rób tego.
Zrozumieją. Gwarantuję ci to. Lepszej okazji nie będzie.
Mogli tutaj dać wybór.
Może ktoś jeszcze do nas dołączy. Im nas więcej, tym mocniejszy przekaz.
Nawróć.
Uwalniam cię.
Uwolniłem androida.
Po co? Żebyś całą noc gapił się na mojego androida?
To jest kolejny android. Uwalniam cię. Również.
Przebudzam cię.
Może być i przebudzanie. Plus dwóch. Tam widzę jednego. Tu gdzieś jeszcze jest, po tej stronie? Tutaj jest dwóch.
Nie musisz im już usługiwać. Jesteś wolny.
Plus dwóch. Kolejnych.
Jesteś wolny.
No to był pewnie z nią, jo? A ci tutaj stoją. Zamiast mi jakoś pomóc. Chyba że tylko ja mogę nawracać. No.
Uwalniam cię.
Jej! Tych. O, do tego nawet nie musiałem.
Muszę zablokować tą ulicę.
Ile? Plus 6 jakiś będzie? Halo, czemu ich nie dodało do nawróconych? O, dodało chyba. Uwalniam cię.
Uwalniam cię.
O, powiedział innym tonem tym razem trochę.
Daj mu spokój. Postanowił być wolny.
O. Nie musiałem go zabijać jednak. Nie tym razem. Tu jest, ale to jest ten chyba, co już gadałem z nim. Właz. Tego włazu. Jep. Po co mi właz? Będą wychodzić tamci z tego? Z Jericha? Czy osoby mieszkające w kanałach?
Nawróć więcej androidów. Ona wygląda jak kara, halo. To kara!
Uwalniam cię.
Na odległość. Plus 14? Halo. Chyba że od początku plus 14 to jest. I co, rozbije szybę? Nawet droid przeleciał. On się jak dziwnie jakoś kręcił. O tak! Cześć CSX! I'm Jesus. I dostałem przywództwo. A nie muszę już przytrzymywać, wystarczy, że klikam.
Czekaj, dokąd się wybierasz? Jezu, ten pieprzony android znowu się popsuł.
Greg uciekł. Coś nie ma więcej. Tam w to i dwóch stoją, ale coś nie mam na ich zasięgu.
Co wy tu kurna robicie?
260.
Ej! Rozejść się! Rozejść się natychmiast! To jest rozkaz!
Halo! Ja nie klikałem do tego przecież.
Ożeż, ja pierdolę!
Nawet nie miałem wyboru, halo, klikałem X, bo tam jeszcze byli jacyś.
Centrala tu patrol 457.
Chcę mieć tą kamerę.
Mam tu od cholery androidów. No nie wiem, setki? Tysiące? Idą sobie. Tak, idą w dół ulicy. A skąd mam wiedzieć?
O, klaszczą.
Koniec niewoli!
Policaj. Miałem 260 zwerbowanych, a mogłem mieć chyba z jednego albo dwa więcej. Riot.
Przyszliśmy tu na pokojowy protest. Chcemy wam pokazać, że też jesteśmy żywi. Zależy nam tylko na wolności.
To nielegalne zgromadzenie. Jak się nie rozejdziecie, otworzymy ogień.
Nie chcemy wszczynać wojen. Szanujemy pokój i nie zamierzamy nikogo skrzywdzić. Ale nigdzie się stąd nie ruszymy, dopóki nie uznacie naszych praw.
Powtarzam, to zgromadzenie jest nielegalne. Jeśli się zaraz nie rozejdziecie, zaczniemy do was strzelać.
Markus, oni nas zabiją. Musimy ich ubiec. Jest nas więcej, damy im radę.
Zaatakujemy, to rozpętamy wojnę. Nie możemy zastosować przemocy. Po prostu tu stójmy, nawet jeśli mieliby nas zabić.
Jak tu umrzemy, to nic się nie zmieni. Markus, musimy iść już, zanim będzie za późno.
To wasza ostatnia szansa! Albo się rozejdziecie, albo wszyscy zginiecie!
Do ataku, zostańcie na miejscu, rozproszcie się.
Musimy pokazać, że się nie ugniemy. Nigdzie się nie ruszymy.
Josh, koleżeństwo. North spadło. Simon przyjaźń w dół.
Rozejść się! To wasza ostatnia szansa!
Opinia publiczna do góry.
Trzeba przeczekać. Stójmy w miejscu, co by się nie działo.
Proszę cię, Markus, nie dajmy się wyrżnąć. Pozwól nam się bronić.
Nie ruszymy się.
Markus, co ty robisz? Oni nas tu pozabijają.
Jericho, opinia publiczna. Markus zmarł po raz drugi. Znowu przez policję zastrzelony.
Simon?
Szybko! Są blisko!
Simona chyba zabili. Mhm.
Jesteś pewien, CSX? Simon dał życie, by ocalić Markusa. Simon przeżył we wrogu publicznym. Tak bym nie miał tego zakończenia. Opinia publiczna, wsparcie. Jericho, przywództwo. North, miłość. Josh, koleżeństwo. Simon, przyjaźń. Na szaro. Mało kto nawrócił zaparkowane androidy. A jak tutaj dalej? Policja blokuje Mars. Ignoruj. No tutaj nie miałem wyboru większego akurat. Znaczy... Nieustępliwość 60% wybrała. Poświęcenie też większość wybrało. Nie widziałeś tego zakończenia? Chyba że jak Simon nie przeżył, po prostu było inne zakończenie. Przy tym. Ale okej, wybrałem to, co wybrała prawie większość. Prawie. Albo nie, sorry, miałem najrzadsze chyba zakończenie, mój błąd. 3%. Ale to chyba dlatego, że Simon przeżył. 3%. Bo tak bym miał chyba to u góry po prostu. Czyli miałem najrzadsze zakończenie chyba w całej grze, jakie mogło być. No, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zakończeń, gdzie moje ma 3% osób zrobiło. Okej.